Ilona Kanclerz dla Śląska TV, rozmowy o Śląsku. Dzisiaj zapraszamy na nowe odcinki Kobiety, Kultury i Sztuki Śląska. Dzisiaj rozmowa z prawdziwą kobietą, która potrafi zmagać się nie tylko z biznesem i z zarabianiem pieniędzy, ale i przede wszystkim z historią. Monika Nizioł.
Dzień dobry.
Prywatne muzeum. Moniko, jak to jest możliwe, żeby w takim czasie, jaki teraz mamy, wszyscy oczywiście w każdym mieście, powiecie są muzea, ale bardzo rzadko się zdarza, że mamy muzeum prywatne. Jak do tego, skąd pomysł miałaś na to, jak to się stało, że zdecydowałaś się naprawdę na taką poważne przedsięwzięcie?
Kiedy się na to decydowałam, czy decydowaliśmy, natomiast prawda jest taka, że muzeum powstało przez przypadek. Bo miejsce, w którym znajduje się muzeum, czyli ten XIX-wieczny poniemiecki folwark, miało być przede wszystkim naszym domem. A po remoncie tego zrujnowanego obiektu usiedliśmy razem z moim mężem i stwierdziliśmy, że chyba egoistycznie byłoby takie miejsce zostawić tylko dla siebie. I zaczęliśmy szukać pomysłu tego, co można by z tym miejscem zrobić. I wiele osób, naszych przyjaciół, znajomych mówiło: słuchajcie, fantastyczne miejsce, 15 minut od centrum Katowic, zupełnie inne. Zróbcie tu centrum konferencyjne, hotele, restauracja. To było jakby zupełnie coś, co nam nie leżało. I szukając inspiracji trafiliśmy do Muzeum Zamoyskich w Kozłówce na Lubelszczyźnie, gdzie przez 35 lat dyrektorem tego muzeum był nasz serdeczny przyjaciel Krzysztof Kornacki. I to właśnie Krzysiek jest tak naprawdę pomysłodawcą naszego muzeum. Bo w trakcie rozmów to Krzysiek powiedział: słuchajcie, no w Polsce nie ma takiego muzeum. My jako Kozłówka zbieramy rzeźbę i malarstwo socjalistyczne. W ministerstwie nie ma absolutnie żadnych planów na to, żeby otworzyć takie muzeum. Jeżeli się tylko zdecydujecie, to ja wam pomogę. Także Krzysiek Kornacki to jest taki dobry duch tego miejsca, od którego tak naprawdę wszystko się zaczęło, bo ta inspiracja i pomysł, a ja nie wiem, czy my sami byśmy wpadli na to, żeby zrobić Muzeum PRL-u.
Bo to w dodatku jest Muzeum PRL-u, co już teraz powiedziała.
No właśnie, bo ja się wygadałam, ale ja jestem tak emocjonalnie związana z tym miejscem, ponieważ muzeum otworzyliśmy w 2010 roku i śmieję się, że walczę tak o to miejsce, że go tak rozwijam i cały czas mi się chce, bo to tak naprawdę moje pierwsze dziecko, bo syn urodził się w 2011.
<laughs>
Więc stąd jakby chyba też taka miłość do tego miejsca, to, że ja to miejsce czuję, że przez to 10 lat prowadzenia muzeum prywatnego, a proszę mi wierzyć, że dzisiaj wiem, że to jest naprawdę duży wyczyn prowadzić prywatne muzeum bez żadnego wsparcia finansowego zewnętrznego, no już przez jedną dekadę, tak? I myślę sobie, że to fajne miejsce. Dzisiaj ja jestem zodiakalną skorpionicą, mocno wymagającą, zwłaszcza od siebie. Przez pierwsze lata zawsze pytałam moją przyjaciółkę serdeczną, która też mi pomogła wiele przy muzeum, a którą znasz, Renatę Młynarczuk, dzisiaj żołnę. Serdecznie ją pozdrawiam. Zawsze jej mówiłam: Renata, może ja nie będę otwierać w tym roku, może to nie ma sensu, co ja tym ludziom pokażę, tak? I co roku było coś nowego, bo wymieniamy co roku 80% ekspozycji.
Skąd pozyskujesz eksponaty? Skąd bierzesz te artefakty?
Muszę się pilnować, żeby nie wymieniać nazw, więc powiem, że z różnych internetowych aukcji, z różnych sklepów ze starociami, z giełd, ale teraz już jest o tyle łatwiej, że przez te setki tysięcy ludzi, które się przewinęło przez muzeum, przez naszych takich fanów i tych, którzy wiedzą, że jest takie miejsce, mamy też dużo telefonów i takich darczyńców, którzy dzisiaj tą naszą kolekcję i rozwój tego miejsca wspierają.
Czy gdybyś dzisiaj mogła wrócić się w czasie, to czy też podjęłabyś taką decyzję, żeby prowadzić taką instytucję kultury?
Tak. Ale gdybym 10 lat temu miała tą wiedzę, którą mam dzisiaj, to pewnie 10 lat temu bym się wystraszyła i zdała sobie sprawę z tego, co 11 lat temu, kiedy startowaliśmy z fundacją, żeby no w ogóle osobowość prawną jakąkolwiek mogło muzeum mieć, a pamiętam, że umawiałam się z dyrektorami ważnych, dobrych muzeów na terenie Śląska, bo chciałam coś wiedzieć. Dla mnie jakby prowadzenie muzeum i placówka kulturalna była zupełnie czymś nowym. I pamiętam te nasze rozmowy i pamiętam, kiedy ci ważni dyrektorzy zadawali mi dwa pytania. Kto jest organizatorem tego muzeum? Osoba prywatna. Kto finansuje ten projekt? Osoba prywatna. I ci panowie mówili: wie pani co, ale to szkoda naszego czasu, bo ten projekt nie może się udać.
Dzisiaj te osoby nie pełnią już stanowisk, które są, a moje muzeum jest.
Słuchaj, czy ty chcesz to muzeum rozwijać? Masz jakiś cel? Jak widzisz perspektywę dla takiego przedsięwzięcia? Bo że będzie trwało, to już widzę, że na pewno.
Będzie tak długo trwało, jak wystarczy nam zapału, chęci, sił i nie ukrywam też środków. Natomiast perspektywy lat to najlepiej obrazują komentarze naszych gości, bo mamy wielu gości, którzy do nas wracają. Muzeum jest czynne sezonowo. To są obiekty z końca XIX wieku, my tam nie mamy ogrzewania. W związku z tym od 1 maja do końca września, czasami do połowy października, w zależności jak pozwala pogoda, a ta nasza placówka działa, a że tak jak mówiłam, to są budynki z końca XIX wieku, przepiękna cegła, która się broni sama i w tym okresie lata i pełnego rozkwitu tej zieleni, która jest naokoło, stwarza niesamowitą atmosferę. Zaczynaliśmy od jednego budynku. W tej chwili to są już 4 duże budynki zajęte przez sale wystawiennicze. A to jest już ponad 1500 metrów kwadratowych powierzchni pod dachem, plus olbrzymia powierzchnia na zewnątrz, dlatego że też jako chyba jedni z pierwszych albo dalej nieliczni utworzyliśmy park pomników i zbieramy te pomniki socrealistyczne w całej Polsce i je przywozimy do nas.
Mhm. Praktycznie można powiedzieć, że to, co robicie jako rodzina, to często jest elementem pracy całych zespołów ludzkich. Bo samo opracowanie wystawy to już angażuje dużą ilość osób, tak? Projektowanie takiego przedsięwzięcia, co dopiero prowadzenie takiej instytucji i dzień po dniu jakby realne w dodatku samofinansowanie. To jest bardzo duża sprawa. Gdzie ty masz tutaj miejsce na samą siebie, na życie rodzinne, na to, żeby pobyć z sobą, na jakąś kobiecość? Jak to realizujesz?
No, ja myślę, że to jest tak, że my kobiety jesteśmy wielozadaniowe i to pytanie mogłabym odwrócić i zadać je tobie i myślę, że odpowiedź byłaby podobna, że ta nasza doba ma 24 godziny i ten kalendarz się nie zmienia i to jest 365 dni. Tak naprawdę zależy tylko od nas, jak je wykorzystamy. To, że my potrafimy gotować zupę, umawiać spotkanie biznesowe i odpisywać jeszcze na maile, a w międzyczasie, nie wiem, pamiętać o tym, że nasze psy, bo ja jestem fanką psów i mam ich sporo, że trzeba jeszcze nakarmić psy i może zamówić karmę. Myślę, że większość z nas ma taki dar, który pozwala nam realizować wiele rzeczy. Co do kobiecości, to myślę, że to jest też tak, że z wiekiem, kiedy masz 20 lat i trochę siebie nie akceptujesz i ciągle poszukujesz, to ten czas, ja nie mówię, że źle jest wykorzystany, ale że my się tak szarpiemy, przynajmniej tak mi się wydaje, że tak ma większość. Po 40 dochodzisz do takiego wniosku, kiedy przede wszystkim zaczynasz siebie lubić za to, co osiągnęłaś, za to, jaka jesteś, za to, jakich masz przyjaciół, kim się otaczasz. I myślę sobie, że najważniejsze, przynajmniej dla mnie jest, że ja wiem, czego na pewno w życiu nie chcę. I to mi pozwala eliminować wszystkie złe rzeczy, złe relacje, niepotrzebne złe emocje. Myślę sobie, że to, co dajesz, to dostajesz i zawsze to do nas wraca. I jeżeli znajdziesz czas na uśmiech i na to, żeby się pochwalić, nawet wtedy, kiedy nie bardzo jest za co, to życie staje się łatwiejsze i dla nas, i dla naszych rodzin.
Czy ty kiedyś myślałaś o tym, że będziesz muzealnikiem?
Nie. Mało tego, ja nawet chyba tak o sobie nie myślę, dlatego że nie śmiałabym porównywać się z osobami, które są muzealnikami z wykształcenia. Ja jestem muzealnikiem, czy stałam się muzealnikiem z pasji, a nawet boję się używać tego słowa, bo tak jak powiedziałam, ja nie chciałabym wchodzić w kompetencje tych osób, które się naprawdę znają. To nasze muzeum bardziej traktuję jako taki projekt, który miał się nie udać, ale się okazuje, że się udał, że jest, że przetrwał i że cały czas się rozwija. Dzisiaj, zanim przyjechałam tutaj do ciebie, musiałam wjechać na nasz parking muzealny, bo przyjechało olbrzymie auto z dźwigiem i przywieźli nam nowy pomnik, tak? Więc to są takie rzeczy, które załatwia się gdzieś tam przy okazji. Natomiast nie myślę o sobie jako o muzealniku. Ja myślę o osobie, która po prostu takie muzeum ma, rozwija. Wiem, w którym kierunku chciałabym pójść i chyba tęsknię za tymi czasami, kiedy muzeum po prostu tętni życiem i są w nim ludzie, bo to właśnie dla ludzi, dla gości, dla naszych zwiedzających to miejsce powstało.
Bardzo pięknie o tym mówisz. No, można powiedzieć, że prowadzić muzeum prywatne to jest pewnego rodzaju filozofia życia. A jaką macie misję?
Ja myślę, że misja jest taka, żeby ocalić od zapomnienia, żebyśmy my, ale przede wszystkim nasze dzieci, to młode pokolenie, które już nie pamięta i nawet nie potrafi sobie wyobrazić, że były dwa programy w telewizji, że telewizor był czarno-biały, że nie było komputerów, nie mieliśmy telefonów, że nawet ten telefon na kablu to był luksus, tak? No bo nie wszyscy takie telefony posiadali. Żeby pokazać im, że życie jednak nie polega tylko na tym, żeby siedzieć w swoim smartfonie, że relacje międzyludzkie są bardzo ważne, że te czasy, kiedy ten czynnik ludzki był mocno rozbudowany, kiedy ja pamiętam z mojego dzieciństwa, jak jedna sąsiadka robiła ciasto, to wszyscy na piętrze jedli to ciasto, jak druga robiła pierogi. Kiedy wracaliśmy ze szkoły, to obiad się jadło tam, gdzie były drzwi otwarte. No tak to trochę wyglądało. I ja na przykład tęsknię za tym czynnikiem ludzkim. I to jest taka misja, żeby też pokazać temu młodemu pokoleniu, w jakich czasach dorastali ich dziadkowie, ich rodzice, co nas otaczało, tak? Jakie przedmioty, dlatego że dzisiaj jest znowu moda na przykład na meble z PRL-u i to są przepiękne kształty i te meble z lat 50., 60. dzisiaj robią furorę. Natomiast no, to były też fajne czasy. Ja uciekam od polityki i nigdy polityki do muzeum nie wprowadzam, ale wprowadzam tam życie przeciętnego Kowalskiego, jak ono się toczyło między 45 a 89 rokiem.
I myślę, że lepszej puenty nie możemy sobie wyobrazić. Bardzo Ci dziękuję, Moniko.
Dziękuję za zaproszenie.
Prawdziwa kobieta ze Śląska.